Siema widzowie, w dzisiejszym odcinku będę grał na ustawieniach Peterbota. Czy uda mi się wygrać grę na rankedzie?
Faggot, nigger.
Bądź przybędzie mi trochę skilla? W sumie to za chuja nie wiem. Ale za to ty możesz się dowiedzieć, oglądając ten film do końca. Zostaw łapkę w górę i subskrypcję. No i lecimy dalej. A więc tak, aby stać się Peterbotem, najważniejsza jest jedna kwestia.
Nigger.
Którą by tu wybrać? Wracając, potrzebne są nam jego ustawienia. Wchodzimy tu, w ustawienia. Window Full Screen, rezolucja 1920 na 1080, 240 fps. Ja ustawię na 120, bo komputer mi pierdolnie i będzie kaplica. Ustawienia myszy to będzie 800 dpi, kurwa, to będzie 6,4, X i 6,4, 45, target 45. Ale tak, jak już tutaj wszystkie ustawienia ustawiłem, najważniejsze, skin. Z tego co mi wiadomo, Peterbot używał Duny, używał Icebreakera, plecak leci na bana, lotnie wyjebany, butów nie miał. Teraz idę sprawdzić jego ustawienia. Jak już jestem w dziesiątciku Peterbotem, oczywiście stestujemy to wszystko na jego mapce. O, no to chłopie 90 walę. Tu.
Co tak pachnie? Czuję taki zapach, jaki jest w papierosach.
A co, a paliłeś, że wiesz, jakie fajki pachną?
No jak powiesz mi, jaki paliłeś, w jakim smaku, to ci powiem, czy to jest to.
Przecież nie palę.
Nie potrafię to.
Niuchnij.
No właśnie.
Tylko owszem. Dobra, wracając, to kurwa. Nie wiem, z dubla, tripla i idę chłopie na rankedy. Tu, tu. Tu. Jestem rozgrzany. Można teraz przejść na rankeda. No więc tak lecę na jakieś łąki łąka. Willy Wonka Land. No nie, że się chłop bawi. Bez fabryki czekolady uciekł. Coś się kurde prują. Jak skinny spodnie na ulańcu. Ty WKRG dwójkę jakby co nie? Chłopie lepszy od Kowaka i ma. Wait, tutaj są gdzieś. Och, no szmato.
Ja pierdolę. No kurwa, postaw to! Ja pierdolę, no! Bo wypierdolę trochę tego markera. Trzeba chłopie łuki, szybko looting, szybkie łuki i lecimy i chłopie do spodu z tymi śmieciami. Okej. Ja pierdolę. Szmacisko. O, jest tutaj. 22. Trzeba pokazać chłopie dominację nad nim. Tu do dołu, pyk. Góry. Może być aż tak, że ze mną. Ja mam schizofrenii. Panie doktorze, widzę wszystko. Bo co jest? <laughs> Kurwa, aż tak ulany jestem? Ja pierdolę. Ja pierdolę. Tak nie ogarniam tych bindów. One są tak do dupy. 23. Beka z siebie, frajerzyno. Kurwo. Pierdolę to. Te bindy są z pizdy. Przecież niemożliwe. <laughs> Jaki pojeb. Kurwa. Ja mam chyba jeszcze dużo leczenia, jakby co. <laughs> Ja pierdzielę. Tyle mam ci do powiedzenia. No kurwa, nie we mnie, człowieku, w tamtego na dole się teamują. Nie no, kurwo. Proszę, kurwa, zajmijcie się sobą, ode mnie spierdalaj, chłopie, i cię detonuję. No kurwa, płyń! Nie no, pierdolę. Kurwo, nie, nie, no zjebane, to kurwa stoi w miejscu, stara ci na kutasie tańczy. Kurwa, Fortnite dla zjebów. Ło, contest jest wtedy, kiedy akurat nie prosiłem, bo chciałem pograć chłopie pod placement. Ja pierdolę, ten Fortnite jest upośledzony.
Nie, właśnie tu wchodzić, człowieku. O, się nie będę spodziewał. Czemu nie mogę? Dawaj tu, chodź tu. Ty stary, się chłopie tu raz chłopie. Jakbyś nie wiadomo co. Wait chwilę, dawaj. Muszę, kurwa. Kurwa, muszę, mordo. O. O kurwa. Ty chuju. Proszę. Pierdolę tą grę zajebaną. Wypierdalaj, człowieku, bo nasze na ciebie, chłopie, gang pięciolatków. No i masz, chłopie, przekopa od pięciolatków. Nie wiem, czy on kurwa mnie gdzieś widział, czy nie widział. Ja pierdolę, ty kurwa na dachu stoisz, celu. Ja pierdolę. Proszę cię, nie proszę cię o tak dużo. Kurwa, O, ja tu kurwa nawet skrzynki nie ma wtedy, bo chłopie mitnyk. O, jest! Nie, spierdalaj. O, spierdalaj. Się kurwa nie kochają. Mnie pokonasz. No kurwa! No podnoś to! O, szmato! No i co? Po co ci to było? Po co ci to było? No i chłopie, te dwukropek, chłopie, wypierdalasz stąd do lobby. P, p, p. Nie idź tu, nie idź tu, nie idź tu, nie idź tu. Mówiłem, nie idź tu.
No ty kurwo. O, jak to jest możliwe? Jak to jest możliwe? Nie wiem. Te ustawienia są tak do wywalenia. O, kurwa, 84, HP byłby piękny no-scope. Ty, misiu? Pierdolę. Przechodząc do konsensusu tematu, nasuwają się wnioski. Argumentując tą rozprawkę i całą naszą przygodę, te bindy są spierdolone na umyśle, w sumie jak każde inne, się do nich nie przyzwyczaisz, pewnie jakbyś się pograło z dzień, dwa, to chłopie można by było trzaskać win za winem. AMG, że twoje palce muszą szpagat robić, chłopie, jak dziwki w burdelu, ale poza tym jeszcze trzeba mieć DMA card, ale tak to jest git.